Oni tyle nie zapłacą. Wyobraź sobie, sprzedajesz drogi produkt. <clears throat> Masz zaproponować klientowi cenę, w twoim mniemaniu wysoką, jak na twoje standardy. A więc myślisz sobie, klient na pewno to nie zapłaci, no bo mierzysz go swoją miarą. Skoro ja bym tyle nie zapłacił, to on pewnie też nie. A bierzesz pod uwagę, że to, co dla ciebie może być sufitem, dla kogoś jest podłogą. Dla ciebie wydanie pięciu tysięcy za godzinę konsultacji jest Everestem, a ktoś inny pięć tysięcy wydaje rano na śniadanie. Nie zakładaj z góry. Po prostu wypuść w eter tą informację i sprawdź, jak druga strona zareaguje. Kiedy usłyszysz opór po drugiej stronie, że jest za drogo, to wtedy dopiero pracuj z tą obiekcją. Ale znowu, kiedy słyszysz za drogo, to uznaj, że to nie jest prawdziwa powód, prawdziwy powód obiekcji, tylko klient ci mówi, nie widzę wartości, dlaczego aż tyle miałbym za to zapłacić? Pokaż mu ją.